Niedziela dwudziestego czwartego września w gminie Gniewoszów przebiegała niezwykle uroczyście, a to ze względu na zorganizowane tego dnia obchody upamiętniające lotników Ziemi Gniewoszowskiej oraz nadanie Szkole Podstawowej w Gniewoszowie imienia Lotników Ziemi Gniewoszowskiej. Wydarzenie rozpoczęła msza święta w kościele parafialnym sprawowana przez kanclerza kurii diecezji radomskiej księdza Marka Fitucha, który w trakcie nabożeństwa dokonał poświęcenia sztandaru szkoły podstawowej.
Uczestniczymy dzisiaj w uroczystości poświęcenia sztandaru szkoły, który od tego momentu ma stać się symbolem wartości, które szkoła ma przekazywać. Szkoła to miejsce nie tylko nauki, nie tylko miejsce nawiązywania jakichś wspólnych relacji z rówieśnikami, ale szkoła to także kształtowanie postaw oraz zasad życia w różnych miejscach i okolicznościach. To również ma być miejsce, gdzie uczniowie poznają, czym jest patriotyzm, czym jest szacunek do ojczyzny, czym jest poszanowanie tradycji, a także duma ze swojej przynależności narodowej, przywiązania do placówki, jaką jest mała ojczyzna. Dla was wszystkich ta mała ojczyzna to ta ziemia, to miejsce, to ludzie, którzy na tej ziemi dawali świadectwo miłości ojczyzny, miłości bliźniego i ciągłego czynienia dobra. Ci nasi bracia, lotnicy ziemi gniewoszowskiej z lat tysiąc dziewięćset osiemnaście do tysiąc dziewięćset czterdzieści pięć są dla nas wszystkich wzorem do naśladowania i życia tymi szlachetnymi wartościami.
Po mszy nastąpiło uroczyste złożenie kwiatów i zapalenie zniczy pod tablicą upamiętniającą lotników. Hołd bohaterom złożyli senator R P Stanisław Karczewski, poseł na Sejm R P Andrzej Kosztowniak, wicewojewoda mazowiecki Artur Standowicz, delegacje rodzin lotników, samorządu województwa mazowieckiego, samorządu gminy Gniewoszów, związków kombatanckich, przedstawiciele jednostek i instytucji wojskowych, placówek oświatowych z terenu gminy Gniewoszów, służb mundurowych oraz instytucji kultury ziemi radomskiej. Powiat kozienicki reprezentowali starosta Krzysztof Wolski oraz radni Rady Powiatu Lidia Ligorowska i Grzegorz Sotowski. W uroczystym przemarszu uczestnicy udali się na teren zespołu szkolno-przedszkolnego w Gniewoszowie, gdzie odbyła się dalsza część obchodów, którą rozpoczęło wspólne odśpiewanie hymnu państwowego.
Nadanie imienia szkole wyznacza kierunek jej działań dydaktyczno-wychowawczych szkoły. Dlatego do projektu włączyła się cała szkolna społeczność, czyli uczniowie, rodzice, nauczyciele, pracownicy. Patron to mentor, wzór, autorytet. Jego życie, zasługi dla regionu i kraju stanowią wzorzec postępowania dla młodych pokoleń. Do dwudziestego czwartego marca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku zbieraliśmy kandydatury, wśród których pojawiły się nazwiska wybitnych Polaków, ale w większości dominowały propozycje upamiętnienia w nazwie szkoły bohaterów wywodzących się z ziemi gniewoszowskiej. W dniach siedemnastego osiemnastego kwietnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku odbyły się wybory i społeczność szkolna przeważającą większością głosów zdecydowała, by nadać publicznej szkole podstawowej imię Lotników Ziemi Gniewoszowskiej. Z terenu gminy Gniewoszów pochodziło wielu lotników, których życiorysy pięknie wpisują się w etos żołnierza hołdującego takim ideom jak Bóg, honor, ojczyzna, wolność. Pragniemy upamiętnić wszystkich lokalnych bohaterów, nadając imię naszej szkole Lotników Ziemi Gniewoszowskiej.
Głównym punktem było przekazanie sztandaru dyrektorowi placówki, który z kolei wręczył sztandar młodzieży szkolnej.
Przyjmując sztandar, wyrażam serdeczne podziękowania za tak cenny dar. Pragnę zapewnić, że jest on symbolem wartości, które są i będą fundamentem pracy wychowawczej naszej szkoły.
My, uczniowie Szkoły Podstawowej w Gniewoszowie imienia Lotników Ziemi Gniewoszowskiej, w obecności naszych rodziców, nauczycieli i zaproszonych gości, naszej ojczyźnie, Rzeczypospolitej Polskiej, patronom i Tobie szkoło, uroczyście ślubujemy uczciwą nauką i pracą służyć prawdzie, sprawiedliwości i pokojowi.
Podczas okolicznościowych przemówień goście gratulowali wyboru tak szlachetnych i oddanych ojczyźnie patronów. Były również życzenia dla uczniów, aby potrafili czerpać siłę z talentów i bogactwa osobowości niezwykłych patronów i śmiało realizowali swoje plany i marzenia w oparciu o szacunek do ojczyzny i drugiego człowieka. Przedstawicielka rodzin lotników, Gabriela Ziemska, ze wzruszeniem dziękowała za to, że lotnicy w tak piękny sposób zostali uhonorowani. Starosta kozienicki Krzysztof Wolski na ręce dyrektora przekazał pamiątkową tabliczkę. Na zakończenie w patriotycznym montażu słowno-muzycznym zaprezentowali się uczniowie zespołu szkolno-przedszkolnego w Gniewoszowie. Przybliżyli także zebranym sylwetki jedenastu lotników Ziemi Gniewoszowskiej.
Kocham Cię, Polsko, za Twą przeszłość sławną, którą przyniosły miecze Twe waleczne. Za chrobre dzieje, co minęły dawno, lecz będą w pieśni aż po czasy wieczne. Kocham Cię, Polsko, za doliny, góry, burę kominy, miasta Twe wysokie, jasne obłoki i przelotne chmury, co czasem wchodzą w szyby naszych okien.
Po zakończeniu uroczystości goście zaproszeni zostali na piknik militarny zorganizowany z okazji obchodów.
Drogę szczęśliwą, aż przez pokolenia.